Dobrze, no co, gdzie, kurwa, to tylko po co tyle mocy?
Dobrze? Bo się już myślałem, że chciałem, tak chciałem tylko powiedzieć.
Ujechał się. Dobrze, no i tam miałeś zakaz z przodu, wcześniej nakaz skrętu w lewo.
Tak. Ale tam zobaczyłem później coś z rowerami i się, że, że, że nie dotyczy rowerów, że rowerami można, a zobaczyłem rowery i się...
A. No, dokręcaj troszkę, dokręcaj. No kurwa.
No, dzięki. O ty kurwa.
No, no jest. Biegnie przygotowany, jedną ręką na piskach w zakręt w prawo, kurwa jego mać. Obory narobił więcej niż w ogóle chce. Dalej z ręką na lewarku jedzie. Kurwa, stary. Albo to zaczniesz kontrolować.
No bo po, pomigał mi już się ten...
No i kurwa bieg nawet nie wrzucony, kurwa, a ręka na lewarku, kurwa. I się pojebało po prostu, no.
Potitał mi, a mówię, to trzeba szybko wjechać.
O kurwa, kamera aż spadła z wrażenia.
Serio?
Kurwa, tak. Zaraz się tutaj zatrzymamy, to sobie poprawisz. Jedziemy tu w prawo.